Dzień dobry. Dzisiaj zadanie na klasówkę, a więc zadanie to jest pierwsze zadanie drugie i będą dwa rzędy i do zadania pierwszego w drugim rzędzie będzie też ten sam rysunek i do zadania drugiego w drugim rzędzie będzie też ten sam rysunek, czyli już tam później tych rysunków nie będę rysował. No i zadanie pierwsze dla rzędu pierwszego. Mamy układ elektryczny składający się z źródła napięcia, idealnego źródła napięcia, trzech oporników. Podane są wartości tych trzech oporów i wartość siły elektromotorycznej i należy, tu właśnie podane wartość siły elektromotorycznej i wartości tych oporów i trzeba obliczyć najpierw opór zastępczy tego układu, no to trzeba połączyć te dwa, obliczyć opór zastępczy tych dwóch połączonych równolegle i potem ten jeden, który tu powstanie, można go oznaczyć R23 na przykład, łączymy z tym szeregowo i otrzymujemy opór zastępczy całości. Potem obliczamy natężenie prądu, rysujemy nowy rysunek, gdzie będzie tylko źródło napięcia i jeden ten opór, opornik o oporze tym obliczonym naszym. Obliczamy z tego układu natężenie prądu. No i potem trzeba obliczyć jeszcze natężenia prądu I2 i 3. No w jaki sposób? Można, jak już znamy to natężenie prądu I, no to można zapisać drugie prawo Kirchhoffa, obejść tą drogę zamkniętą. Będziemy mieli jedno równanie, gdzie będzie występowało I2 i I3 i również jeszcze drugie równanie to będzie dla tego węzła, czy suma natężeń prądów wpływających do węzła równa się sumie natężeń prądów wypływających. I macie wtedy dwa równania i dwie niewiadome. Niewiadome to będą I2 i I3 i metodą podstawiania z tego układu obliczycie, znaczy najpierw obliczycie na przykład I3 z prostszego wzoru, tylko z tego wzoru, który uzyskacie z obejścia tej drogi zamkniętej, czy drugie prawo Kirchhoffa. Wstawiacie ten wzór na I3 do pierwszego prawa Kirchhoffa dla tego węzła i macie jedną niewiadomą I2, którą obliczacie, potem wracacie do wzoru na I3 i obliczacie I3. No i następnie jeszcze trzeba obliczyć moce wydzielone na każdym z tych oporników, więc macie trzy wzory na moce, R i kwadrat, U kwadrat przez R, albo jeszcze R, U razy I, ale akurat to raczej nie wykorzystacie tego ostatniego wzoru, więc jeden z tych wzorów wykorzystujecie, obliczacie moc wydzieloną na pierwszym, drugim i trzecim oporniku.
No i teraz zadanie drugie. Mamy obwód. Tak naprawdę ten obwód, który jest tu, to jest identyczny jak ten, tylko inaczej jest narysowany. Więc mamy obwód, gdzie jest jedno źródło napięcia i trzy oporniki. Płyną prądy o natężeniu I1, I2, I3. Tu jest akurat podane co innego. Podane jest napięcie na oporniku R3, to jest to U3. I znamy wartości oporów R2, R3 i siłę elektromotoryczną, jeszcze to napięcie, a nie znamy natężeń prądów I1, I2, I3 i tego opornika, oporu tego opornika R1. Więc trzeba tu przypomnieć sobie, co to jest napięcie, że napięcie to jest różnica potencjałów między tym punktem a tym punktem, ale pamiętajmy, że ten fragment przewodnika, który teraz pokazuję, aż dotąd i odtąd, znaczy ten fragment przewodnika, który teraz pokazuję, tak, aż dotąd, wszystkie te punkty mają taki sam potencjał, i wszystkie te punkty, które teraz pokazuję, o, tak, i aż dotąd mają taki sam potencjał. To jest pytanie, jaka jest różnica potencjałów między tymi punktami. Skoro ten punkt ma taki sam potencjał jak ten, a ten punkt ma taki sam potencjał jak ten. Jak to wykorzystacie, to możecie obliczyć natężenia prądów I2 i I3. I3, a żeby obliczyć wartość natężenia I1, no jak będziecie znali I2 i I3, no to napiszecie pierwsze prawo Kirchhoffa dla tego węzła, obliczycie I1, a potem jeżeli obejdziecie jakąś drogę zamkniętą zawierającą R1, czy pewnie taką będzie najlepiej, bo znamy to U3, jak obejdziecie tą drogę zamkniętą, to jedyną niewiadomą przy drugim prawie Kirchhoffa będzie to nasze R1. No i potem jak już znamy wszystkie natężenia i wszystkie opory, no to obliczamy moce, czyli trzeba obliczyć natężenia I2, I3, I1, oczywiście wszystkie natężenia, opór R1 i moce wydzielone na każdym z tych oporników. I drugi rząd to jest do tych samych rysunków, tylko są inne dane. Więc do pierwszego zadania są takie dane i szukane. I do drugiego zadania są takie dane i szukamy to samo, co w rzędzie pierwszym. No, jeszcze raz rysunki. No to dziękuję za uwagę.